Dobra, cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym moim filmie. Tym razem będzie to film makijażowy, jak widać jestem pieruńsko niewyspana. Dzisiaj przychodzę do Was z makijażem takim jakimś, powiem Wam. Pokażę Wam chyba takie moje ulubione produkty, których używam ostatnio i myślę, że na tym to się dzisiaj skupimy. No i ostatnio używam sobie takiego korektora z Makeup Obsession. To jest taki bardzo gruby korektor, tak on wygląda. O, i ja mam odcień oczywiście numer dziesięć i mieszam go z korektorem z Too Faced w odcieniu Latte. Ten korektor w odcieniu Latte jest <laughs> bardzo, bardzo, bardzo żółty. Także sugeruję Wam, moi drodzy, uważać, ponieważ, to znaczy nawet, hmm, no naprawdę on będzie pasował jednej, nie wiem, setnej po prostu z osób, które mnie to oglądają. Także sugeruję Wam jednak wziąć inny kolor, ale generalnie to ten e, korektor z Too Faced, mówię Wam, jest jednym z najlepszych ever. Naprawdę. Bardzo ładnie kryje, pięknie się trzyma, jest naprawdę moim zdaniem nawilżający. Także no. E, a dlaczego ja go mieszam z tym e, korektorem? Dlatego, że właśnie on jest za żółty i za ciemny, ale z tym jakoś tak bardzo, bardzo fajnie razem grają. A też wiecie, no po prostu lubię jego żółty odcień i mi generalnie jest dobrze właśnie z żółtymi odcieniami w ogóle. Naprawdę, moja skóra po prostu jakoś dobrze z tym wygląda. E, rozblenduję to oczywiście.
Tak? No włącz Teamsy. No dobra, to potem coś pomyślimy. Zadzwonię do taty. Jeszcze przecież jest, jeszcze czas jest, nie? Ubierz się, zjedz sobie śniadanko.
E, w ogóle wiecie co, jedną rzecz Wam powiem, że ten, te korektory razem naprawdę super wyglądają. Naprawdę. No i dobrze, wiecie co, teraz nałożę coś, co pokazywałam Wam też jakiś czas temu na Instagramie i to jest ten korektor z N A M. Ja w ogóle chyba na tym Instagramie nie powiedziałam, co to jest za korektor. Ja to jestem naprawdę niezła. E, więc ten korektor, czekajcie sobie tutaj zepnę.
W włosach.
Ten korektor to jest właśnie korektor z N A M Cosmetics w odcieniu sześć N. I wiecie co, rozblenduję go pędzlem T sto sześć z Glam Shopu. Naprawdę bardzo ładnie się go blenduje. Muszę Wam powiedzieć, tak jak Wam mówiłam na Instagramie, jestem bardzo z niego zadowolona. Kupiłam go na promce w Rossmannie za, wiecie co? Za siedemnaście złotych chyba. Także nie aż tak dużo, wręcz niedużo. A, koszt, a mililitrów ma sześć. Także też całkiem nie mało, nie jakoś super dużo.
Od razu trochę koloru, nie? Się dostaje, o. No najlepszy teraz mam nos. Wiecie, co zrobię z tym nosem? Bo ja nie. Nie. Takie coś muszę zrobić. No dobra, i teraz przypudruję sobie twarz i muszę Wam powiedzieć, że ostatnio bardzo mi się spodobał puder Idealist Powder z Ingrid. A wiecie, dlaczego mi się spodobał? Dlatego, że ma fajny kolor, jest taki żółtawy, to jest dwójka. Ja oczywiście gąbką i on jest, kurczę, fajny, bo on niby nie ma krycia, a jest tak ładny, tak ładnie matuje buzię, naprawdę. A właśnie niby nie ma krycia, a jednocześnie jeszcze trochę wyrównuje tą skórę. Powiem Wam, że nic mi po nim nie wyskoczyło. No naprawdę mi się podoba, naprawdę. A to taki niby zwykły puder, wiecie, kosztował chyba osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Polska marka. No i teraz tak, oczywiście z cieniami jak to ja nie będę za bardzo szaleć, ale w ogóle muszę Wam powiedzieć, a propos cienie, nie cienie, to yy, bardzo często używam ostatnio produktów Ingrid, oczywiście sama je kupiłam, chociaż to u mnie, tak jak zawsze podkreślam, nie ma znaczenia, czy sama sobie kupię, czy nie, bo raczej używam tylko to, co mi się podoba. I muszę Wam powiedzieć, że właśnie wiele współprac takich nawet intratnych, kurczę, odrzucam, dlatego że po prostu wiem, że tego nie używam i co tam będę kłamać komuś. No naprawdę, ja tak mam. Więc nakładam. Bardzo fajny produkt, to była limitowana kolekcja, chyba już go nie ma. Candy Boom Ingrid, taki rozświetlacz ym, e, jasny, taki właściwie lodowy, właściwie biały, taki jakby diamentowy. Wygląda, wiecie co, bardzo go lubię. Bardzo go lubię. I nałożę go sobie też, chociaż ja w ogóle nie lubię rozświetlacza na szczytach kości policzkowych, bo i właśnie może za to go lubię, że on jest taki prawie niewidoczny i jest biały, ale jakby stanowi tylko taką, taki, zobaczcie, widzicie? Nie wiem, czy to widać na kamerze dobrze, ale tak lekko odbija światło i chyba to mi się w nim właśnie bardzo podoba, że on jest taki, wszystko robi tak leciutko. No dobra, teraz myślę, że yy, zrobimy to oko do końca, ale wiecie co? Ja zrobię oko tak po swojemu. Wiem, że wiele z Was może to dziwić. Ziemia egipska, kosmetyk, mistrz świata. I po prostu w ten sposób. Pędzel z Glam Shopu, z takiego limitowanego zestawu. Nude chyba to się nazywała ta kolekcja. I bardzo, bardzo lubię pędzle z tego zestawu, naprawdę. Ale tu wiecie, no każdy z Was ma jakiś tam swój ulubiony pędzel do rozcierania. No i więc, no więc tak wygląda, słuchajcie, mój makijaż oczu od wielu, wielu <laughs> miesięcy. Naprawdę. Ale zobaczcie, coś tam robi, oko powiększa, lekko przyciemnia tą okolicę. Ja wiecie, ja też jestem ciemna z natury, więc jakby mi takie przyciemnienie bardzo, uważam, służy. Naprawdę. Chociaż może dzisiaj coś sobie nałożę na oko. Dobra, to może dzisiaj zrobię coś więcej. Może jeszcze jakąś kredkę nałożę. Ej, dobra, i wiecie co? Pokażę Wam teraz, chyba dzisiaj nałożę też ziemię egipską, a może nie. Nałożę ten mój bronzer, tak trochę, chociaż on jest bardzo ciemny i teraz, gdy ja jestem bardzo jasna, to on jest naprawdę mocno ciemny i to jest ten bronzer z Revolution numer, Revolution numer dwa, e, Warm. Lubię go nawet, wiecie? Tylko właśnie on jest ciemny, naprawdę to trzeba wziąć pod uwagę. Widzicie? Nie wiem, czy to widać. A pędzel, którym go nakładam, to jest pędzel z Maestro Modelarz się nazywa. Wiecie, bardzo lubię ten pędzel, naprawdę. Teraz przyjdzie ten moment, kiedy ja sobie podkręcę rzęsy. To jest chyba zalotka z... Wiem skąd. To jest zalotka z Tigera, powiem Wam. Taki sklep, jeśli ktoś nie zna. Jest taki sklep, w którym jest wszystko, pełno gadżetów. I kiedyś moja bratowa mi powiedziała właśnie, że zalotkę ma stamtąd. Zalotka chyba kosztuje sześć złotych. No i ja uważam także, że jest najlepszą zalotką. Jedną z najlepszych, jakie miałam. Na pewno jest dużo lepsza od zalotki Shu Uemura, która kosztuje ponad sto złotych. Znaczy ja za nią płaciłam za Shu Uemurę ponad sto złotych, a słuchajcie, ta się po prostu... Tamta się nie umywa do tej, nie? Ja teraz, wiecie co, nie używam absolutnie niczego na rzęsy, jakoś tak zdziadziałam. Nie używam niczego na rzęsy i one po prostu są króciutkie, ale fajne, naturalne. No dobra, wiecie co? Mm, teraz zrobię brwi i ostatnim moim odkryciem, można powiedzieć, jest kredka do brwi z N Y X-a. Precision Brow Pencil. Precision?
I ja sobie robię. A ostatnio z brwiami to ja, słuchajcie, kombinuję jak koń pod górę. Nic dobrego z tych kombinacji nie wychodzi, ale muszę się nauczyć, bo mnie moje brwi wkurzają. I też chcę chyba je zapuścić. Wiecie co, ja miałam kiedyś takie brwi przecież gęste, ciemne, a teraz stara się robię, ale lubię tą swoją starość. A propos starość, wiecie co? Ale to później wam powiem. W innym filmie może. Zobaczcie od razu, jak są brwi, to się wszystko zmienia. Moim zdaniem. Nie wiem, jak to wygląda. Na żywo to jest bardzo ładny odcień. I to jest w ogóle, zaraz wam powiem, jaki to jest odcień, bo wy nie wiecie. Taupe. P, P B P zero dwa. Hmm. Trzeba by go chyba troszkę tylko tutaj może przyciemnić fantastycznym, najlepszym pisakiem do brwi z Catrice. Najlepszy, niebywale wydajny. No pokaż się. Dobra, nie pokażę się. Tutaj mam akurat zero dwadzieścia medium brown. Naprawdę, te pisaki to jest coś fantastycznego. Nie wiem, chyba nie jest źle, co? Dobra, teraz... Yy, co teraz? Róż do policzków, dobra? I wiecie co, nie wiem właśnie, który Wam dzisiaj pokazać, dlatego że ostatnio naprawdę, ja to wszystko kupuję, słuchajcie. Ale to jest na szczęście niedrogie. Ostatnio szalenie mi się spodobały też róże z Ingrid właśnie, moi drodzy. Bardzo ładne kolory. I tu jest tak... To jest Candy Boom, a to jest Carrot Cool. Czyli taki jakby marchewkowy, chłodny. I powiem Wam, że jest w tym trochę prawdy, że on jest taki chłodnawy. Ten jest też chłodnawo-neutralny. Piękne są te róże. Naprawdę piękne. Więc jako takie tańsze zamienniki Bikora można pomyśleć. Chociaż Bikor moim zdaniem nie ma sobie równych, ale no można, można to tak potraktować. To co, nakładamy róż, ale ja chyba dzisiaj nałożę swój ukochany, wiecie? I nakładam go, ten swój ukochany właśnie z Bikoru. Boże, jakie to światło jest dziwne, wszystko jest takie jasne. I nałożę go kapitalnym pędzlem do tego celu. Hulu P sto dwa. Naprawdę. Wiecie, za co ja chyba najbardziej lubię ten kolor różu? Za to, że on... Ja jestem dość ciemna, chociaż tutaj pewnie wyglądam na bardzo bladą, ale ja jestem dość ciemna. Ja mam ciemną oprawę oczu, ciemne brwi, ciemne włosy naturalnie. Teraz sobie oczywiście rozjaśniam trochę, ale generalnie jestem bardzo ciemna i zawsze miałam właśnie wszystko bardzo ciemne i mi to chyba przeszkadzało. A ten róż mnie moim zdaniem rozświetla i tak trochę Na, może zmienia mi trochę proporcje, dlatego że ja nie powinnam mieć, moim zdaniem, znaczy nie lubię siebie w takim ciemnym różu do policzków, no właśnie lubię siebie w takim jasnym, rozświetlającym i to jest Candy Dream zero jeden z Bikoru. Jest najpiękniejszy, najpiękniejszy dla mnie róż do policzków. Oczywiście nie każdy musi się w takim kolorze dobrze czuć. Myślę, że pewnie dużo osób nie będzie się dobrze czuło, ale ja właśnie znalazłam, to jest dla mnie ideał, totalny ideał. Dobra, wiecie co, chyba troszkę nałożę tego, żeby Wam pokazać tego Carrot Cool. Też myślę, że fajnie on wygląda. Naprawdę. No nic, mi się podoba. Dobra, i teraz muszę sobie zrobić usta, ponieważ y, y, oczy zaraz y, dorobimy, ale muszę sobie zrobić usta. Muszę, bo się uduszę, no bo po prostu uwielbiam tę konturówkę. Wiecie co, to są konturówki z Glam Shopu Pamela. Naj, jeden z najpiękniejszych kolorów, jakie widział po prostu rynek kosmetyczny. No i oczywiście jedna mi się kolejna skończyła i zaczynam następną, która w sumie już była zaczęta, bo ja tak używam, mam ich kilka, kupiłam i no nieważne, używam, wiecie, raz jedną, raz drugą. W każdym razie to jest przepiękny kolor i to jest odcień Pamela. Zaraz wam pokażę. No dla mnie to jest kolor idealny. Naprawdę. To jest tak piękny kolor. I teraz nałożę sobie pomadkę w kolorze Kinkster z Maka, którą też bardzo lubię. Tak delikatnie. I w środek, na środek nałożę sobie pomadkę z Makeup Revolution. Ona jest chyba, tak, z Revolution. To jest taka z takim R tutaj i to jest odcień Love. Taki bladoróżowy. Nie jest ona najlepsza, ale lubię ją nawet za ten kolor. I chyba jest jeszcze na Kakolicie dostępna. Teraz zrobimy sobie oczy. Mam naprawdę tak niewyspane oczy. Nie chciało mi się w sumie ich malować, ale może dzisiaj zrobię sobie te swoje kreski. Ostatnio w ogóle tak też kombinuję, powiem wam, z kreskami. W ogóle fantastyczny jest eyeliner z N Y X-a. On, ja mam go w odcieniu brązowym. I on jest fajny jako taki szablon dla kreski. Jeżeli na przykład nie czujecie się pewnie, żeby od razu robić sobie, wiecie, czarną krechę, to możecie sobie zrobić taki szablon. Ja sobie teraz zrobię... Ja ostatnio jak już robię sobie krechy, to lubię, powiem wam, takie dramatyczne. Naprawdę, takie jak Kleopatra. Nie wiem dlaczego, ale tak mi się podoba.
Oczywiście jak zawsze, jak zawsze, coś tu jest nierówno, coś tu nie poszło, ale ja się chyba tym przejmowała. Nie będę. No dobra, to teraz robimy rzęsy. Takie dzisiaj będą chyba naturalne i króciutkie właśnie. Czy chcecie, żeby przykleić rzęsy, co? A może przykleję, pokażę Wam w sumie te moje ukochane, jak już używam. Wiecie co, jak już używam, to to są rzęsy siedemdziesiąt trzy S z Inglota. One są prawdopodobnie w większości Inglotów wyprzedane. Ja mam ich zapas, także ja mam zapas, ale słuchajcie, każde tam swoje ulubione rzęsy możecie przecież nałożyć, nie? Wiecie co, powiem Wam, że w ogóle ta pandemia już mi się daje we znaki bardzo. Muszę się właśnie wziąć za siebie, kurczę, bo też po świętach już i tak zaokrągliłam. Już mi się to nie podoba. Ja nie lubię tak, wiecie? Oczywiście każdy lubi inaczej, a ja... Znaczy no lubię, wiadomo, siebie, ale to chodzi też o takie samopoczucie, nie? Że... Że... Po prostu się, ja się lepiej czuję, jak jestem taka szczuplejsza. Najlepiej właśnie w ogóle po poście to już taka się też czuję zdrowa, wiecie, taka pełna, pełna sił. No dobra, więc biorę sobie te rzęsy. Oczywiście muszę je troszkę przyciąć. Czy nie muszę, no mogłabym sobie powiększyć oko do granic możliwości, ale nie chcę. Śmieszne, bo tutaj jest jakiś taki bardzo prześwietlony obraz, powiem Wam. Trochę mnie to irytuje, ale co zrobię. No dobra, moi drodzy, mamy przyklejone rzęsy i teraz będę je łączyć jakoś troszkę z yy, moimi naturalnymi rzęsami, nie?
I zrobimy to w ten sposób, że wezmę tusz do rzęs, oczywiście mój ukochany. Przed chwilą malowałam złotym, teraz różowo-złotym. To jest tusz do rzęs z Eveline. Nie ma on sobie równych, zapewniam Was. To znaczy dla moich rzęs, które są naprawdę liche, słuchajcie, naprawdę naturalnie liche, to po prostu nie ma sobie równych. Właśnie wiecie, za to, za co te rzęsy tak bardzo lubię, to za to, że one się tak wtapiają z moimi naturalnymi. Ich kształt jest po prostu trochę jak kształt mojego oka. I dlatego właśnie tak się chyba bardzo z nimi polubiłam, wiecie? No i oczywiście trzeba zrobić dolne rzęsy, bo dolne rzęsy muszą być. Chociaż czasami oko wygląda fajnie, jak są niepomalowane, znaczy w moim odczuciu oczywiście, jak są niepomalowane rzęsy, natomiast te dolne, takie bardziej jest niby otwarte, natomiast jest niekompletne moim zdaniem. No dobra, moi drodzy, myślę, że to by było na tyle. Tak się przedstawia makijaż. Nie jest on jakiś super mocny, ale też nie jest super delikatny. Myślę, że te rzęsy tutaj zrobiły <laughs> ogromną robotę i może się wydaje, że jest to jakiś intensywny makijaż. Natomiast zobaczcie, że nie nałożyłam żadnego cienia poza ziemią egipską. No i tak, a jeszcze sobie nałożę trochę tego żelu do brwi z Golden Rose. Bardzo go lubię, bardzo go lubię, tak mogę chyba powiedzieć. To jest żel, ten taki koloryzujący, taki ciemny dość. Chociaż czasami jak się z niewłaściwym, że tak powiem, produktem, który jest na, pod włoskami, zmiesza, to robi się czerwony bardzo, wiecie? Także, o. Wiecie co jeszcze zrobię? Jakoś mi się trudno z Wami rozstać. Mój taki ulubiony, yy, to znaczy lubię ostatnio po prostu ten taki zabieg rozjaśnienia trochę łuku brwiowego, ale tu od tego momentu aż, wiecie? Nie wiem czemu, ale mi się to podoba. Teraz troszkę tej ziemi egipskiej jeszcze rozetrzemy. No i moi drodzy, to by było na tyle. Dajcie znać, czy Wam się podoba, czy to w ogóle nie Wasz klimat. Wiecie co jeszcze nałożę, żeby Wam pokazać? Ten błyszczyk z Flormar, chciałam powiedzieć z O L X. Z Flormar, bardzo go lubię. To jest błyszczyk Dewy Lip Glaze. On jest dostępny w Rossmannach. I to jest odcień Soft Pink chyba? Tak jest, czternaście Soft Pink. Bardzo ładnie pachnie. Jakimiś owocami. I jest naprawdę, uważam, bardzo przyjemny, ma ładny kolor także. Dobra, moi drodzy, także to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film na cokolwiek się Wam przydał, że się cieszycie, że wróciłam. Pozdrawiam Was i do następnego razu. Pa!